Słychać już w oddali głośny huk armat. W stronę Miłosławia idzie Prusaków armia. My zwarci i gotowi, aby odeprzeć atak. Wszystkie kosy w górę w imię naszego miasta.
W imieniu burmistrza gminy Miłosław witam Państwa bardzo serdecznie na upamiętnieniu wydarzeń Wiosny Ludów w Miłosławiu.
Słychać już w oddali głośny huk armat. W stronę Miłosławia idzie Prusaków armia. My zwarci i gotowi, aby odeprzeć atak. Wszystkie kosy w górę w imię naszego miasta.
Można powiedzieć, że dzisiejsze wydarzenie to jest początek wielkiego świętowania w Miłosławiu, tego co odbędzie się w niedzielę, dokładnie 30 kwietnia, w tym samym dniu i również w niedzielę, tak jak mieliśmy to 175 lat temu. Wtedy Bitwa Miłosławska, jedna z największych bitew w ramach Wiosny Ludów 1848 roku, a zarazem zwycięska, właśnie odbyła się w Miłosławiu.
Dumny z pochodzenia, bezgranicznie oddany. Mamy z czego być dumni, Miłosław niepokonany. Kosą obroniony, mieliśmy wtedy trzy armaty. Brakowało amunicji, ale nie zabrakło wiary.
Witam wszystkich. Dziękuję, że przyszliście wszyscy tutaj tak licznie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się teledysk.
Za ojczyznę, z uśmiechem na twarzy odda życie za rodzinę. Słońce na horyzoncie, pora wrogu stawić czoła. Nikt o pomoc nie woła, dzielnie broni się Miłosław.
Dzisiaj przygotowany wykład przez pana Michała Pawełczyka wspólnie z uczniami Szkoły Podstawowej imienia Wiosny Ludów w Miłosławiu będzie, myślę, wspaniałym wydarzeniem, które wprowadzi nas właśnie Wiosnę Ludów w Miłosławiu i tą zwycięską bitwę miłosławską.
To wsparcie Józefa z watachą na koniach pogonił wroga, bohaterska Wielkopolska. Tak, Polak wolności nie oddał.
Chciałbym z uczniami miejscowej szkoły przybliżyć Państwu zdarzenie zwane Bitwą o Miłosław w 1848 roku w ramach, jak to się mówi popularnie, Wiosny Ludów. Dlaczego? Dlaczego jest ta bitwa taka ważna? Była jedną z niewielu wygranych, a właściwie chyba jedyną wygraną
Naczelnym wodzem powstania wyznaczono Ludwika Mierosławskiego. Zgromadzono w ten sposób siłę dochodzącą do 14 tysięcy ludzi, w głównej mierze chłopskich kosynierów.
I tu musimy zauważyć, 14 tysięcy naszych się zebrało w sumie po wszystkich obozach, a Prusy wystosowały do zwalczenia ich 40 tysięcy.
Oddech, wróg wchodzi do miasta, w głowie tylko mam pośpiech. Zginął na mych oczach, a na imię miał Wojciech. Zostawił rodzinę, matka za nim płacze w kącie.
Najbardziej zacięta walka podczas tej bitwy odbyła się przy leśnictwie, przy pałacu i przy stajni na Bugaju, bo tam leżało podobno najwięcej trupów, które zbierano.
Ty się nie cofnę, odwracamy los, kiedy dostajemy wsparcie. Rozpędzeni zemstą szykujemy kontrnatarcie. Rozproszenie w mieście jest dla wroga solą wokół. Słychać tylko strzały, a my jak duchy po zmroku. Za wszystkie rodziny, które pogrążone w smutku. Za każdą ofiarę, którą zabił wtedy wróg mój. Za męstwo, odwagę, walkę do samego końca. Chwała bohaterom, Miłosław wolna Polska!
Słychać już w oddali głośny huk armat. W stronę Miłosławia idzie Prusaków armia. My zwarci i gotowi, aby odeprzeć atak. Wszystkie kosy w górę w imię naszego miasta. Słychać już w oddali głośny huk armat. W stronę Miłosławia idzie Prusaków armia. My zwarci i gotowi, aby odeprzeć atak.